Guess who's back? Back again. Witam serdecznie dzisiaj z moim nowym kolegą Winnie. Przywitaj się. Hello. Od razu chciałabym Wam pokazać, jaki mam piękny nowy neon tutaj. I teraz będzie mi towarzyszył na nagraniach. Dobra, przechodząc do rzeczy, mam dzisiaj dla Was totalnie luźny filmik z porównaniem wrotek i rolek figurowych. Może oczywista rzecz, ale dostałam rolki od koleżanki, w sensie pożyczyłam, więc stwierdziłam, że je do Was przyniosę, także zaczynajmy. Przyniosłam wrotkę i mam rolki figurowe. W końcu przyniosłam prawdziwą wrotkę figurową. Od razu dziękuję Marysi, że mi je pożyczyła na jakiś czas. I pewnie się nie spodziewa, że będą w filmie, ale wykorzystam tą sytuację, <laughs> także dziękuję od razu. Przyniosłam dzisiaj dla Was profesjonalne wrotki figurowe i zapamiętujemy sobie. To są wrotki figurowe, to nie są wrotki figurowe. Pamiętajcie, żeby dbać o swoje również bezpieczeństwo, bo jeżeli chcecie coś robić w bardziej zaawansowanym poziomie, no to wrotki tego typu nie dadzą Wam odpowiedniej ochrony, no i też nie pozwolą Wam się rozwijać, bo jednak ograniczą Wasze możliwości. Więc jeżeli chcecie już jeździć na wrotkach na bardziej zaawansowanym poziomie, polecam mimo wszystko zainwestować w droższy sprzęt, ale już typowo profesjonalny. Ja tutaj w tym momencie mam właśnie wrotki, w sumie mojej koleżanki, uczestniczki u mnie na zajęciach. Są to wrotki, które mają buta EDA Overture. Plejty są to plejty Rollline Mistral. Kółeczka 64, średnica Helium. Podobno tak słyszałam, że są to dość spore kółka, fajne do jazdy na zewnątrz, ale są jeszcze kółeczka takie mniejsze, na których na przykład wygodniej się robi piruety. Nie sprawdzałam, ale tak słyszałam, więc od razu taką informację podaję dalej. Stopery też z firmy Rollline, w tym przypadku są to stopery Ambra. Plejty są aluminiowe, metalowe, nie plastikowe. No i ta wrotka jest dość ciężka. W porównaniu do rolki waży zdecydowanie więcej.
Podstawowe różnice w samej budowie, no to jak widać, szczególnie konstrukcja plate'u w ogóle samego w sobie. Tutaj te wszystkie części, które widzicie, można regulować, można to zmieniać, dostosowywać do Waszych potrzeb. Ja nie wchodzę w takie mocne tematy, bo ja nie zajmuję się jazdą typowo na wrotkach. Bardzo hobbystycznie i bardzo dla własnego zakresu pod względem informacji. Więc polecam tutaj te osoby, tu, tu, tu na Instagramie, które się bardziej w tym specjalizują w Polsce. Żeby było jasne i powiedziane, to są wrotki, to są rolki. Mówię to do osób szczególnie, które się nie zajmują tym sportem i w tym nie siedzą, a bardzo często jest to mylone. To są wrotki, taki mamy rozstaw kółeczek, to są rolki i sobie to zapamiętujemy. Mimo wszystko staramy się nie mieszać tych dwóch sprzętów, bo są to kompletnie dwa inne światy i kompletnie różna technika jazdy. Wrotki według mnie, osoby, która jeździ na co dzień na rolkach od paru lat i wcześniej jeździła na łyżwach, są dużo bardziej toporne i ciężkie. Zdecydowanie jazda na nich różni się od jazdy na rolkach czy na łyżwach. Jest to kompletnie inna technika. Piruety to jest totalne zło, tak według mnie. Wiem, że jak ktoś jeździ na wrotkach i je kręci, no to powiedzmy już wydają się w miarę normalne, ale dla mnie to jest po prostu czarna magia. Tu pewnie będziecie mieć filmiki z moich prób piruetu na jakby wszystkich kołach, nie że na stoperze tutaj i na przednich kółkach, tylko na całej płozie. Poległam totalnie i naprawdę mega szacunek do osób, które kręcą na tym piruety. Dopiero jak miałam okazję tego spróbować też parokrotnie, no to jestem w stanie to docenić <laughs> naprawdę ogromnie. Sama jazda też sobie jest dużo trudniejsza, wymaga więcej takiej dokładności i w sumie siły i mocnej pracy balansem ciała. Nie będę, mówię, wchodzić w jakieś szczegóły, bo ja tu nie jestem właściwą osobą, żeby się szczególnie o tym wypowiadać. Jedynie mówię o takich moich, powiedzmy, przeżyciach i wrażeniach po tej jeździe. Skoki były przyjemne, ale wiem, że pewnie nie robiłam tego idealnie technicznie, bardziej taką techniką rolkarską, więc też byłoby się do czego przyczepić. Ja na wrotkach jeszcze czysto hobbystycznie, z ciekawości chcę zobaczyć, jakie są różnice między wrotkami a rolkami, żeby też mieć możliwość opowiedzenia o nich coś więcej. Raczej nie zamierzam się przerzucać typowo na wrotki, bardziej na takim mocno podstawowym poziomie bym chciała zostać, ale jednak żeby robić to w miarę dobrze.
I jeśli chodzi o takich profesjonalnych wrotkarzy figurowych, to naprawdę oni robią niesamowite rzeczy. Teraz Wam się wyświetlają właśnie nagrania z takich międzynarodowych zawodów, na przykład World Skate'a, z Mistrzostw Świata czy Mistrzostw Europy, na których na tych wrotkach są wykonywane niesamowite ewolucje, skoki potrójne, piruety na tylnych kołach, tam heel spiny i inne kombinacje. No jest to coś niesamowitego i też się na tych wrotkach da takie cuda robić. Więc macie do wyboru łyżwy figurowe, rolki figurowe i wrotki figurowe. Tak naprawdę wybór jest bardzo szeroki. Każdy sobie wybiera na to, na czym mu jest najlepiej jeździć. Ostatnio jeszcze wpadł mi do głowy dość spontaniczny i w sumie głupi pomysł, bo pojeździłam sobie na jednej wrotce i na jednej rolce w tym samym czasie. Nie pytajcie, jak ja to w ogóle wymyśliłam, naprawdę. No i zdecydowanie było mi łatwiej. <laughs> Lądowanie na prawej nodze, na której miałam rolki, spowodowało, że tak mniej się bałam, bo lądowanie na wrotkach to jest też bardzo specyficzna i trudna rzecz. Piruety na lewej nodze umierały, na prawej, słuchajcie, tutaj proszę bardzo, ice spin zrobiony, nie ma problemu. <laughs> No ale też było ciężko, walczyłam z akselkiem, myślałam, że będzie prosto. I jednak też się okazało, że z tej wrotki wyskoczyć do przodu w właściwy sposób też nie jest prosto, więc za każdym razem, kiedy myślałam, że coś mi się uda, no nie było to takie proste i było dość sporym wyzwaniem. Także jednak te wrotki, słuchajcie, są mega wymagające i są inne. I jeszcze raz przypominam, pamiętajcie, żeby uczyć się właściwej techniki, czy na wrotkach, czy na rolkach. To tyle na dzisiaj. Taki luźniejszy i troszkę krótszy filmik, ale mam nadzieję, że też się Wam będzie podobało. Tak jak już mówiłam, piszcie w komentarzach, jakie macie doświadczenia z jazdy na wrotkach i na rolkach. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa.